Witaj na moim kanale, mam na imię Renata i zabiorę Cię w świat moich spostrzeżeń, przemyśleń i prawdy na temat otaczającego nas świata. Łączę tu wątki aspektu duchowego ze światem materii. Jako zodiakalny skorpion moją naturą jest wszystko to, co niewidoczne, wręcz mroczne. Potrafię zajrzeć w te obszary, które czasami nie są nam dostępne, a ta wnikliwość to mój zasób. Pokażę Ci swoją perspektywę, jak odnaleźć swoje epickie życie, ale też jak się w nim rozgościć. I uważam, że tu jest właśnie największa praca do wykonania. Dziś wiele osób utyka w tak zwanym rozwoju osobistym, wręcz gubi się. Mam wielu klientów, którzy mówią mi, kiedy zaczynają ze mną pracować, że pomimo wiedzy nie potrafią tego przełożyć na jakość życia, nie wiedzą, co dalej. Właśnie to dalej Ci pokazuję. Byłam tam, gdzie Ty i mogę podzielić się swoimi rozwiązaniami, jakie mi się pojawiały. Dla mnie osobiście momentem kluczowym jest właśnie to przejście, jak już wspomniałam, z tak zwanego chaosu życia do świadomej manifestacji. Moja ścieżka rozwojowa skupiała się na uspójnieniu tych wszystkich idei w prosty i klarowny przekaz, dlatego w mojej pracy skupiam się na szybkich i realnych rozwiązaniach, bo przecież chodzi nam o skuteczność, wynik, jak zmienić, jak poprawić, nadać nowy sens naszemu życiu na bazie tego, co już posiadasz. No właśnie, dziś świat daje nam wiele możliwości, którą drogę wybrać dla siebie? Miło mi będzie, jak przyłączysz się do mojej filozofii życia, ponieważ jestem jego wielbicielką i oczywiście zapraszam Cię do mojej przestrzeni na sesje indywidualne, które prowadzę.